Cześć, witajcie. Jak widzicie, rozstawiłem sobie już tarpa. Rozstawiłem go na kijkach, żeby mieć tu po prostu więcej miejsca, bo będę robił sobie ognisko typu Dakota. Na miniaturce może widzieliście, nie wiem jaką jeszcze zrobię. W każdym razie pokażę wam, jak ją się robi. Bardzo ciekawe ognisko. No i użyłem takich żółtych linek, bo już mi się porwały te oryginalne dekatlonowe. I nie były one najmocniejsze i po prostu się porwały, jak zresztą sami widzicie. No ale dobra, biorę się za kopanie dwóch dołków i bez przedłużania biorę się do roboty. Żeby wykopać dwa dołki, użyję takiej saperki, którą kupiłem bardzo dawno temu, naprawdę kilka lat temu ładnych, na Allegro. I saperka kosztowała może z 15 zł. No i jak widzicie, ona jest tutaj pęknięta. Spawanie jej no chyba nie wchodzi za bardzo w grę, bo to jest cienka blacha. Może nie na tyle cienka, żeby jej nie spawać, ale wolę nie ryzykować i spróbuję wykopać ten dołek. No i po prostu nie polecam wam jej, no wiadomo, kupowanie ogółem rzeczy, które kosztują kilka złotych, a wiemy, że nie powinny tyle kosztować, to nie jest dobry pomysł, bo wykrzywiła się, a nie przekopywałem nią żadnych wielkich rowów. No ale dobra. Okej, gdzieś tu, gdzieś tu, może troszkę dalej od obozu. I właśnie problemem jest to w lesie, że są korzenie, niestety. Taki urok. No właśnie, ona... Nie mogę przy niej używać w ogóle siły, bo się wykrzywia. I zapewne ją połamię, bo już widzę, że się już kruszy ta blacha. Dosłownie.
Dobra, założę sobie rękawiczki. Tym to bardziej tak rozkopuję ziemię. Ewentualnie rozcinam jakieś korzenie, które są w ziemi. No a ziemię będę wydłubywał ręką. I ja nie jestem żadnym wojskowym na poligonie, więc ja tu nie będę jakoś nie wiadomo jak układał tej ziemi, żeby później mój wróg tego nie mógł zauważyć. I kopię tak gdzieś 15 cm obok, żeby zrobić taki tunel. No, widzicie, co się dzieje. Jak macie jakieś saperki do polecenia, które nie kosztują milion monet, to fajnie jakby ktoś dał znać. Mój sposób, czyli po prostu mocno palcami wydrążam tą ziemię. Można robić to patykiem jak najbardziej. Wiadomo, można powiedzieć, szkoda rękawiczek, szkoda rąk, ale bez przesady. Nie robię codziennie tej Dakoty, więc raz na jakiś czas można ją wykonać. Muszę sobie jakoś radzić, no ale nie mam kamerki, a Lumix mi się tam nie zmieści, więc no, jest dołek, jest. No i częstym błędem może być to, że po prostu ludzie nie robią żadnego jakby żadnej izolacji od ziemi i przez to im ta Dakota się nie chce palić, bo często ziemia ma no po prostu bardzo dużo wilgoci. I wyłożenie chociaż tak prowizorycznie patyczków, żeby chociaż na te pierwsze 30 sekund odizolować ogień od ziemi jest znaczące. Wiadomo, ścianki też dają wilgoć, ale chociaż od spodu chronimy ten nasz opał i przez to może po prostu się łatwiej rozpalić. Wyłożyłem trochę kory brzozy, którą zebrałem po drodze i tak samo jak widzieliście, zebrałem trochę igliwia. No i co, rozpalamy, nie? Tylko właśnie wezmę sobie może tutaj tą korę, żeby mi było łatwiej. O, teraz jak na złość zaczęło wiać, no ale trudno. Dobra, pyk. Dobra, to trzeba teraz ostrożnie dołożyć. I jak widzicie, fajne jest to, bo można sobie podmuchiwać z drugiej strony. Strasznie się kopci, ale to dlatego, że trochę zawilgotniało. I ognicho już mamy. Teraz tylko utrzymać ten płomień, to będzie dobrze. Oczywiście tu też trzeba uważać na rogi, nie? Żeby się nam trawa nie zapaliła. Najlepiej to byłoby tu ziemią obkopać, tak teraz pomyślałem. No. Dobra, ale nie robiłem Dakoty tylko po to, żeby ją sobie zrobić. Wziąłem ze sobą coś konkretnego, mianowicie termos i w nim mam torebkę, w której mam ciasto na naleśniki. Będę robił sobie naleśniki, takie amerykańskie pancake'i puszyste.
I to jest mój sposób właśnie na przenoszenie czegokolwiek, co musi wymagać niskiej temperatury. Jajka, które wybijam po prostu i wrzucam do saszetek i do termosu. No to jest mój sposób i jestem ciekaw, jakie wy macie, bo w sumie nie wpadłem na nic lepszego. Ewentualnie właśnie zalewanie czegoś zimną wodą. No, tylko to mi przychodzi do głowy właśnie z termosem. Więc czekam na wasze jakieś pomysły. Wziąłem ze sobą pokrywkę, na której będę właśnie smażył swoje naleśniki. Olej przynoszę w takiej saszetce po musie owocowym. Wydaje mi się, że całkiem dobry pomysł. Już kiedyś wam pokazywałem, jak przygotować patelnię. I teraz tak, pod jakim kątem to? Bo zawsze mi się myli. Dobra, tak mniej więcej. I to jest bardzo ważne właśnie, żeby ogarnąć, w którą stronę. Uważamy na palce, żeby piła nie odskoczyła. I ciachamy. I teraz proszę bardzo. Mamy patelnię. Nie trzeba kupować nic specjalnego. Pokrywka od menażki w zupełności wystarcza, żeby przygotować dobre żarło. Odczepia mi się. A i wiecie, co zapomniałem zrobić? Domontować tu klin, bo zawsze doczepiałem kawałek jakiejś strużyny z drewna i mi się nie odczepiała ta patelnia. No ale dobra, teraz to już po ptokach. Boję się, że będzie się przypalać ogółem i na tym wybrzuszeniu, ale dobra. No dobra, muszę naprawić swoją patelnię, ale na ten moment o takie coś. Smakuje naprawdę dobrze. Jak zwykłe naleśniki, tylko rozmemłane. No ale trudno. Będę musiał chyba podlać następnym razem więcej oleju. Bo jednak nie jest to powłoka teflonowa, jak mam w domu taką patelnię, więc trzeba inaczej to obsługiwać. Teraz załaduję właśnie o taką strużynę, żeby poprawić tą patelnię tragiczną. No i teraz jest dużo lepiej. Nowy sposób, teraz dużo mniejsze te placuszki robię. No i zmniejszyłem zdecydowanie ogień. Jest tam już tylko żar. I zamontowałem sobie coś takiego, bo ten kijek przeważał całą patelnię. Pierwszy sort wygląda w ten sposób. No, okej, są to naleśniki, może nie wyglądają, ale smakują podobnie.
Kiedy rozstawicie źle tarpa, tak jak ja, to robi wam się taka rynienka. I na noc jest to słabe rozwiązanie, bo może wam się wylać <laughs> na łeb ta woda. Ale tak w trakcie dnia, w takiego obozowania krótkiego, o, możecie sobie przemyć ręce. Nie, ja bym tego nie pił. <laughs> Ale żeby, o, przemyć ręce, później pyk, szybka utylizacja i jest ok. Prezentuje się to tak, moje dzieło. Nie wykorzystałem całego ciasta, ale już wolę resztę tych naleśników zrobić sobie w domu, na dobrej patelni, żeby po prostu nie zmarnować tego ciasta. Naprawdę słodki jest ten syrop. Nawet powiedziałbym, że trochę zbyt syropowaty mi wyszedł, za długo go przytrzymałem. Ale efekt nieziemski. Taki słoiczek wyszedł mi z 5 litrów czystego soku klonowego. Więc czy jest to wdzięczna praca? Wydaje mi się, że nie, ale warto spróbować, bo efekt naprawdę, <laughs> sam smak tej pracy już jest zadowalający. I nadszedł ten wielkopomny moment, w którym skosztuję naleśników. Powoli będę kończył. Chyba wyjdzie dość krótki, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie. Następny film będzie na pewno długi. Będzie to najdłuższy film na moim kanale, bo będzie to film ze szlaku. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Idziemy na luzie, bez jakiejś spiny, więc powinno być fajnie. Do tego plecaka mam również kieszenie boczne i pas biodrowy, ale nie wziąłem go tym razem, bo nie było potrzeby. Zmieściłem się spokojnie w komorę główną. Ona ma 32 litry, więc no tak na jednodniowy wypad jest naprawdę wystarczające. Pakuję saperkę, został mi już tylko tarp, no i się zwijam. Oczywiście jeszcze odpowiednio zamaskuję ognisko i jeszcze ugaszę je wodą, która mi się zebrała na tarpie. Chciałem tylko dodać jeszcze, że ognisko typu Dakota jest niebezpieczne ze względu na to, że no palenie <laughs> ogniska ogółem na torfowiskach nie jest dobrym pomysłem, wręcz beznadziejnym. A Dakoty to jest już tragiczny pomysł, bo rozprzestrzeni się później żar po ziemi i naprawdę możecie wywołać tragedię. Więc naprawdę sprawdzajcie, na jakim terenie wykonujecie ognisko. Uważajcie, najlepiej jeśli jest to teren prywatny.
Tak jak ten. I przede wszystkim mówię, na torfowiskach jest to ognisko szczególnie niebezpieczne. No plus jest taki, że zakrycie go jest to kwestia, nie wiem, 15-30 sekund, jak ktoś jest wprawiony. Zasypujecie ziemią, te kwadraciki wykopane przykrywacie. Nie ma szansy, żeby to znaleźć jakoś, chyba że ktoś jest już naprawdę wprawiony. I odwołam się tylko do ostatnich waszych podpowiedzi co do odciągu w tarpie. Mianowicie część z was mówiła mi, żebym wykonał taką kulkę z liści czy z trawy, zawinął sobie, pyk, o w ten sposób, obwiązał i zrobił odciąg. Oczywiście super pomysł. Jest to dobra myśl, ale awaryjna, dlatego że jeśli zrobiłbym to na szlaku, gdzie będę kilka dni i robiłbym to codziennie takie kulki, to materiał by się przetarł. Nawet nie chodzi mi o zrobienie dziury czy coś, tylko powłoka wodoodporna na tarpie właśnie przestałaby być wodoodporna. I nie chcę sobie psuć tarpa. Nie jest to po prostu dobry pomysł na dłuższą metę. I zresztą, nie wiem, może widać, wątpię, ale pod odpowiednim kątem jak się przyjrzę, tutaj gdzie po prostu tego tarpa zacisnąłem, to woda się przycisnęła. To dlatego, że ja raczej tą wodę wcisnąłem do tarpa, no ale jednak mówię, robienie kulki nie jest dobrym pomysłem. Ale dziękuję za podpowiedzi, to bardzo cenię, że napisaliście komentarze pomocne dla mnie. Dziękuję. I teraz pokażę wam, jak wygląda proces zakrywania takiej Dakoty. Ja tutaj obsypałem jeszcze dookoła ziemią, żeby no jednak zabezpieczyć to ognisko. Żeby tu się trawa nie zapaliła. I mówię, trzeba dobrze wygasić, żeby nie przykryć tego świeżą trawą czy suchymi liśćmi. Suchą trawą, nie świeżą, żeby się to nie zapaliło, więc dobrze pamiętajcie. Musimy to zakryć. Dobra. Pyk. Jeszcze to o, na miejsce odkładam. Skąd wziąłem, tu zostawiam. No i ognisko perfekcyjnie ukryte. Jeszcze można walnąć liście. I proszę bardzo, to jest właśnie wielka zaleta Dakoty. Tak więc miejsce po obozie usprzątnięte, wydaje mi się, że dobrze zrobione. Dobrze tu po sobie posprzątałem. No i mam nadzieję, że się fajnie oglądało. Jeśli tak, to dajcie znać, jakie ujęcie wam się najbardziej podobało, chociaż no w tym filmie przyznam, że trochę się nie postarałem. Mam taki niedosyt lekki, że nie zrobiłem nic fajnego, jakiegoś dobrego ujęcia. No ale trudno, będę musiał z tym żyć. W każdym razie dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.